Ostatnimi czasy miałem wiele prób, jeżeli chodzi o zaczęcie swojego świata survival. Lecz wszystkie, ale to wszystkie moje próby kończyły się tak samo. A ja w tym filmie, po większym researchu, rzuciłem się na głęboką wodę i zacząłem mój świat hardcore. Oglądaj do końca, bo w samym filmie przydarzyło się wiele śmiesznych i bardzo fartownych sytuacji. To będzie na trzydzieści... O kur... I nie p*** się w tańcu i zostaw suba z lajkiem tam na dole. A ja zapraszam cię do oglądania najlepszej serii hardcore by Itzz Atequ. Okej, no to tak naprawdę jesteśmy już na moim świecie i jak widzicie, aktualnie pojawiliśmy się na Plainsach i tak naprawdę przydałoby się zdobyć nasze tutaj pierwsze jedzonko, bo tak naprawdę grając hardcora, no bez jedzenia, szczerze, będzie trochę słabo, ale dobra, <laughs> musimy w ogóle jeszcze drzewo sobie ściąć, żeby zdobyć drewno, tak? Więc sorry świnki, owieczki, musicie trochę tutaj poczekać, a jeszcze kurczaki. Dobra, sorry, zapomniałem, moja wina. I tak w ogóle podczas ścinania tego drzewa mogę wam powiedzieć taką fajną, fajną ogólnie rzecz. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu macie licznik dni, który będzie się tutaj powiększał wraz z rozgrywką. Bodajże jeden dzień w Minecrafcie trwa chyba dwadzieścia cztery minuty, czy coś takiego. Nie pamiętam już dokładnie, ale no coś takiego chyba to było. Po ścięciu drzewa zrobiłem swoje pierwsze kamienne toolsy, a następnie przeszedłem do zbierania jedzenia, zabijając biedne owiecki. Dobra, mamy już nawet sporo tego jedzenia, ponieważ mamy tutaj siedemnaście yy, mięs z owcy? No i trzynaście tutaj bewsztyków. Bewsztyków, tak, no. Pork chopów. Moim aktualnym celem było znalezienie wioski, lecz podczas wędrówki znalazłem trochę inną strukturę, która też może się przydać. Dobra, czy wy widzicie to co ja? Dobra, idziemy tam. Dobra, to jest dobry znak, okej. Szukaliśmy wioski, ale znaleźliśmy, znaleźliśmy sobie opuszczony portal. Dobra, jesteśmy już przy portalu. Por portalu. E, bierzemy tak. Okej, mamy Sweeping Edge'a, mamy tutaj Iron Nuggety. E, w to... O, dobra, to będzie zarąbiste, ponieważ teraz będziemy mogli sobie, widzowie, e, podpalać nasze zwierzaczki i potem po prostu zdobywać przypalone jedzenie. No, teraz to jest przepiękne. Mamy od razu już upieczone. Po zabawie z owcami moje plany się trochę pozmieniały, ponieważ w oddali morza zobaczyłem statek. I czy ja widzę statek? Tak, mamy statek, dobra, przepięknie. Oszczędzę wam trochę ten proces pływania i w międzyczasie okazało się, że znalazłem kolejny statek, a ja przeszedłem do lutowania pierwszego statku. Okej, mamy skarb, idziemy do kajuty. Uwaga, uwaga, tu będzie? No! Diamenty, dobra, pierwszy dzień już są diamenty, dobra, to jest przepiękne, nie? Życie jest piękne, życie jest piękne. A następnie popłynąłem do drugiego statku. Okej, dobra, nie, to jest mistrzostwo, to jest mistrzostwo. Dobra, mamy, mamy tyle rzeczy już. Teraz idziemy sobie na dół szybko. Cyk, dobra. Proszę, oby był jakiś inny skarb, proszę. To jest chyba inny. Ajaj, nie, dobra, to jest ten sam. Niestety, ale dobra, trudno. Śmieszne jest ogólnie to, że w swojej całej karierze zwiedziłem bardzo dużo statków i jeszcze nigdy nie natrafiłem na tego trima o nazwie Coast, który swoją drogą według mnie jest nawet fajny, więc tak naprawdę fajnie było go zdobyć tak pierwszy raz i to jeszcze na hardkorze. Po szybkim przespaniu postanowiłem, że pójdę znaleźć skarb, ale sprzedam wam na początku jednego tipa. Okej, chyba na razie więcej nie widzę, ale możemy w sumie popłynąć do tego skarbu. Ogólnie, patrzcie, jak macie ogólnie sobie mapę, yy, na przykład, no, kliknę sobie F, żeby mieć ciągle w, le w lewej ręce. E, patrzycie sobie, gdzie jest skarb. Jeżeli musicie płynąć na górę, klikacie sobie F trzy i macie coś takiego jak tutaj kierunki. Macie north, East, South i uwaga, West. Więc ja muszę płynąć na górę, no to płyniemy oczywiście na północ. I patrzcie, widzicie? Już się pokazuje. Więc prawdopodobnie ten skarb jest jakoś około tutaj. I patrzcie to w ogóle, wiedźma, wiedźma, o, chatka wiedźmy, co jest? Ej, dobra, szczerze wam powiem, że chatki wiedźmy to chyba jeszcze nigdy nie spotkałem. Przysięgam, że to jest jeden z pierwszych razów. Tylko szczerze, z wiedźmą bym aktualnie nie chciał za bardzo walczyć. I teraz uwaga, uwaga, kolejny trik dla was. Ustawiacie się na środku tego krzyżyka, e, klikacie sobie znowu F trzy i macie tutaj takie coś jak pod koordyna- koordynatami. Macie takie coś, oho, o nie, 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 poczekaj, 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 poczekaj. Powracając, macie tutaj pod koordynatami takie dziewięć, piętnaście, dziewięć, co nie? Właśnie musicie sobie ustawić tak, żeby było dziewięć, losowa liczba jakaś i dziewięć. Wkopujecie się pod siebie i patrzcie to, macie skarb, to jest przepiękne. Mamy trzy diamenty już, mamy jeszcze więcej jedzenia e, i uwaga, uwaga, opening potrawki, trzy, dwa, jeden. Nie, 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 nie. Tego, tego akurat nie chciałem, bo na hardkorze da się umrzeć od tego, z tego co pamiętam, więc serio, nie, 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 dobra, jemy, jemy, jemy. Okej, dobra, już jest dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. I skoro już mamy wszystko, to możemy wyruszyć w poszukiwania wioski. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Przy okazji wykorzystałem zdobyty iron na zrobienie sobie itemów, a następnie zobaczcie sami. Ło, śnieg. Nieźle, ale tam się nie kieruję. Szczerze wolę wio... Co? Ej, dobra, nie, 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 poczekaj, poczekaj. Ej, nie, nie, dobra, to nie jest ustawione, serio, ale <laughs> co jest? Nie no, przysięgam, nie widziałem tej wioski. Ona się tak wy wyłoniła z góry nagle. Jeszcze kowal jest, nie, dobra, to jest, to jest, to jest piękne. Nie, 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 to się nie stało. To się nie stało. Serio? Jakby, poczekaj, poczekaj, bo czy ty chcesz mi powiedzieć, że ja aktualnie mam dwie części seta, mam sześć diamentów, ani razu nie wchodząc do kopalni? Serio? Potem grzecznie poprosiłem wieśniaków o wszystko, co mają. Przy okazji zachwycając się terenem. Ej, ale co jak co, przyznajcie, że to jest przepiękny teren. Naprawdę bardzo, ale to bardzo... Nie! Nie, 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 nie. Dobra, przyznajcie, że naprawdę jest przepiękny. Z łatwością nawaliłem golema. Co? O Jezu, jaki byłem blisko, nie? Pięknie. Mamy to. Uwaga, ile będzie? Wow, dobra, cztery się trafiły. Okej, ale wydaje mi się, że przyszła pora na zbudowanie tutaj własnego domu, ponieważ, no, trochę nieładnie by było się wprowadzać do czyjegoś tutaj domu wieśniaka. Siema, fajny dom, dobra, bierzemy sobie to, okej. Eee, tak, okej. No, e, fajne łóżko, no, ten, wolę białe, sorry. Odłóżmy sobie tutaj nasze niepotrzebne itemy może, co? Bo jakby, no, trochę tego jest. Postawmy sobie też crafting. Okej, mamy już swój domek, a nie, jeszcze brakuje jednej takiej ważnej rzeczy. I serduszko. No, wiadomo, że to mój dom, tak? Okej, dobra, powinno być dobrze. Wtedy stwierdziłem, że jest mi potrzebny enchanting do stworzenia fortuny na moim kilofie. Moim aktualnym celem było zdobycie lawa pulki bądź innego źródła lawy. Dobra, mamy portal. Mamy portal, który mi się bardzo przyda, ponieważ tam, jak widzicie, yy, mamy bajorka lawy tak naprawdę, więc będziemy mieli tutaj nasz obsy- obsydian, jeżeli zaleje, zalejemy to wodą. A następnie przeszedłem do kopania obsydianu.
Z całego opuszczonego portalu zdobyłem aż dwanaście obsydianów z czternastu, więc musiałem poszukać ostatnich dwóch, a to mi trochę zajęło, ponieważ zwiedzałem ogromne jaskinie, napotykając dość dziwnego endermana. Co jest z tym endermanem? O, już się przestał kręcić. Co mu jest? W dość brutalny sposób zdobyłem dwie perły i totalnym przypadkiem napotykając tą strukturę. <gasps> Deep Dark? Nie! Mamy Deep Dark. O kurde. Ej, fajnie, fajnie. Ciekawe, czy jest ten, czy jest miasto, czy to jest takie jakieś odnóże. Nie jestem pewien, czy wszystkie jakby takie odnóża tych yy, właśnie Deep Darku mają jakby te miasto swoje starożytne, nie? Nie jestem do końca pewien. I nie wiem jak wy, ale ja zobaczyłem na czacie G P T i okazało się, że nie każde odnóże posiada swoje miasto. Następnie zdobyłem pierwszy blok z dwóch obsydianów. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, ostatni. Musimy tam zejść, lecz no trochę bardzo się boję, więc wolę tam nie schodzić, to jest hardcore. Dobra, panie i panowie, ostatni obsydian. Dobra, mamy czternaście. I uciekamy stąd, bo tutaj serio może być zaraz niebezpiecznie. Zrobić, o, yy, kolejny portal. Będziemy mogli sobie zrobić... Chwila, czy ty chcesz mi powiedzieć, że chodziłem dwadzieścia minut szukając dwóch obsydianów i teraz chcesz mi powiedzieć, że po prawej stronie po prostu miałem pełen opuszczony portal? Nie, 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 nie. No super, okej, fajnie, jupi. Okej, tylko mamy kolejny problem. Ogólnie mam cztery sugarcane'y, a potrzebujemy mieć, no około staka, żeby sobie zrobić fajną farmę sugarcane'ów, żeby potem mieć na papier. Tak, dobrze słyszeliście, chciałem zrobić farmę trzciny cukrowej, lecz moje losy potoczyły się trochę inaczej, bo podczas zdobywania trzciny cukrowej... Uuu, la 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 la. No o to chodzi. Właśnie na takie coś czekałem tutaj. Zamiast jednego staka zdobyłem aż dwa i pół staka. Przez to zdobyłem wszystkie potrzebne mi sugarcane'y. Przy okazji chciałem się wam pochwalić jeszcze jedną rzeczą, którą znalazłem, wracając do mojej bazy. Chyba że to jest jakaś inna wioska? Co jest? Czemu to jest pillager? Co? Nie! Pillager Outpost. To jest za mocne. Nie, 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 nie. Dobra, my tutaj wrócimy, widzowie, ale okej, dobra, to jest, to jest piękne. Mamy Pillager Outposta i będą totemy. W przyszłości musimy zrobić rajda. Spytacie pewnie, co ze skórą, ale spokojnie, pomyślałem nad tym, ponieważ zabijałem biedne krowy błąkające się po łąkach, tylko po to, żeby ukończyć mój enchanting. I cyk, poszło. No, jakaś świnka słodka. Mięso! Zrąbałem parę drzew i przeszedłem do craftowania itemów na enchanting. Dobra, to teraz tak, robimy sobie tak, tak i tak. Dobra, mamy to i robimy sobie teraz książki. Ne, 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 nuda. Więc przejdźmy do budowania samego enchantingu i miejsca dla niego. A myślę, że zrobienie go ogólnie w tym miejscu będzie takie dosyć spoko, bo jest one prosto przy bazie i myślę, że fajnie to będzie. Jeszcze tak właśnie chyba jeszcze nigdy nie zrobiłem, jak ogólnie mam to zamierzone w głowie. Skopałem trochę dirta, żeby zrobić miejsce, postawiłem biblioteczki i postawiłem najważniejszy enchanting. Dobra, ale jeżeli postawimy sobie enchanting tutaj, to będzie na trzydzieści... O kur... Serio?
Okej, ogólnie myślę, że takie coś będzie spoko, jako takie wgłębienie trochę w ziemi. Ozdobiłem lekko miejsce pod enchantingiem, naokoło, przed enchantingiem używając kobla, stone'a oraz przycisków i dodając wisienkę na torcie, czyli schody. Dobra, ej, fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. Mam nadzieję, że trochę wam tutaj rozjaśniłem, jak chciałem, żeby to wyglądało, tylko teraz wasza sprawa, czy to enchantuję na trzydziesty level, enchantuję, dobra, pięknie. Więc tak naprawdę budowę enchantingu mamy za sobą i wygląda to w oto taki sposób. Mając już enchanting, stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie zaenchantowanie sobie na początku kilofa. Jakoś, że miałem dosyć mało expa, musiałem go jakoś nabyć. I stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie zbieranie kwarcu w netherze, więc zbudowałem portal i zobaczyłem, co mnie czeka w środku. I uwaga, uwaga, zobaczmy, co nas czeka w netherze. Oby była jakaś forteca blisko albo jakiś bastion. Proszę, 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 proszę. Okej, dobra. Mamy biom niebieski, jest dobrze. Ma, mamy nawet fajny spawn. I czekajcie, czy tutaj coś jest fajnego. Szczerze, byłem zawiedziony, ale poszedłem kopać kwarc, tak jak miałem to ustalone. Mogę sobie chyba tutaj pożyczyć parę bloków kwarcu. Przydarzały też się dziwne sytuacje. O kurde, gaz, co jest? Jak blisko. Ej, nigdy tak blisko gaz jakby się nie zrespił obok mnie, co jest? Dostałem osiągnięcie za samodestrukcję tego czegoś i podczas tej całej przygody usłyszałem jakieś dziwne dźwięki. Usłyszę jakiś dźwięk dziwny. Czekaj. To jest forteca jakaś? Przysięgam, że takiego dźwięku to jeszcze nigdy nie słyszałem chyba. A najbardziej przypomina mi to czarne szkielety na, w fortecach. Nie wiem, tak naprawdę teraz idę za dźwiękiem, nie? Ty, no znowu go słyszę, co jest? Ej, to jest możliwe, że tutaj jest jakaś forteca w sumie. Jakbym tak znalazł fortecę w taki sposób, przez usłyszenie jednego dźwięku szkieleta i tak po piętnastu minutach kręcenia się stwierdziłem, że odpuszczam, ale zobaczcie sami, co się stało. To jest porąbane, bo jestem pewien, że ja słyszałem czarnego szkieleta. I to jest... to jest porąbane. Jest! Rzeczywiście! Patrzcie to! Normalnie po samym słuchu, po samym słuchu odgadłem to, że to jest forteca. Ja jestem mistrzem tej gry. Mistrzem gry, nie? Dobra, przecież to jest taki fart, to jest przepiękne, to jest przepiękne, to jest przepiękne, serio, dobra. Ale się jeszcze, dobra, udało się. Udowodniłem. Wiedziałem, żeby iść już do bazy, ale kurna zostałem i się opłaciło, serio. Dosłownie obok portalu mamy fortecę, która jest serio ukryta, jak, jak widzicie, nie? To jest słuch, to jest to, to jest to, to jest dominacja Minecrafta, nie? Od dzisiaj wszystkie moby w Netherze trzymam na smyczy, nie? To jest normalnie big brain. trzysta I Q, nie? A ja wracam do kopania tutaj kwarcu, bo musimy mieć na nasz ym, Kill of Fortuna trzy. Zostaw mnie. Potem wszystkim zacząłem znowu kopać kwarc, a zdobyłem trzydziesty level i wróciłem do mojej bazy. Dobra, i teraz tak, y, mamy trzydziesty level i teraz y, nastała wiekopomna chwila, czyli zrobienie sobie... Co jest? Co tam się odwala? Ja cię kręcę. E, bez kitu, do, dobijają mi się do drzwi, nie? Jazda mi stąd. Y, powracając, mamy do zrobienia tutaj właśnie unboxing Unbreaking trzy. Mam nadzieję, że siądzie Fortuna. Uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden. Zostaw suba, widza i lajka. Fortuna dwa, dobra. Możecie pamiętać, że w czwartym dniu znalazłem biom Deep Dark, przy którym ujrzałem parę złóż diamentów. Więc wraz z moim kilofem z Fortunką dwa postanowiłem się tam wybrać, aby je wykopać. Oj, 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 było blisko.
I zobaczcie, co zobaczyłem podczas kopania, bo to serio was zdziwi. Nie, nie gadaj. Co jest? Co jest, widzowie? Chwila, czy tam jest... Czy tam jest miasto... O kurde, dobra, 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 dobra. Mamy Ancient City, mamy miasto Deep Dark. Fajnie wiedzieć, lecz nie wiem za ile tutaj przyjdziemy, ponieważ aktualnie jestem jeszcze trochę nieuzbrojony. A następnie zrobiłem most powrotny i wróciłem do swojej bazy. Zrobiłem sobie diamentową siekierę oraz całego diamentowego seta, więc tego seta już możemy zdjąć i witam się z diamentowym setem na naszym hardkorze. Do enchantingu dodałem jeszcze kowadło, smithing table oraz kamień szlifierski. No i teraz jest przepięknie. Wróciłem do kopania kwarcu, aby zrobić mój perfect kill off. Przy okazji zaenchantowałem sobie budki i uwaga, uwaga, co nam się trafi? O, no i pięknie, mamy perfect buty. A wracając do kilofa, końcowo miał on Efficiency pięć oraz Unbreaking trzy, a mój drugi kilof był zaenchantowany na Fortunkę dwa. Następnie zająłem się innymi częściami seta, enchantując sobie klatę, spodnie, lecz niestety bez bani, bo nie było żadnych fajnych enchantów. Skoro już miałem skompletowane jakieś tam itemki, stwierdziłem, że to czas pójść na smoka. Pierwszym celem była forteca, więc wziąłem potrzebne mi itemy, a następnie wybrałem się do fortecy. O cholera, jasno. Dobra, my tu nie ma. Mamy trzy pałki, nice. Dobra, mamy dziewięć pałek, tak naprawdę już chyba wystarczy. A następnie zająłem się perłami. Ej, teraz przydałoby się pójść na ten biom endermanowy, dobra. Kurde, myślałem, że to jest coś większego, a to jest taki malutki, serio, taki mini. Tutaj znaleźć endermana to będzie dziesięć lat szukania. Teoretycznie mogę iść szukać bastionu, nie? Ale myślę, że może to trochę zająć. Jest, mamy to, dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Szkoda, że nie bastion, ale dobra. Lepsze to niż nic, nie? Dropnij, proszę. Jak pięknie się ustawili, dobra. Kolejny mi wchodzi, ej, dobra, to jest farma endermanów, to jest farma endermanów, przysięgam. Trzy, trzy mi nagle weszły do łódki, nie? To jest przepiękne, ale dobra, możemy wracać do domku. Posiadając razem piętnaście pereł, wróciłem do bazy i zacząłem zbierać itemy potrzebne mi do walki ze smokiem kresu. Robimy sobie teraz piętnaście perełek, potrzebuję na pewno łuku, to jest taki pewniaczek. Ogarnąłem jeszcze strzały, kupiłem jeszcze łuk, ponieważ okazało się, że w mojej bazie nie ma nici. A następnie okazało się, że mogę na niego nałożyć Power cztery, więc zaenchantowałem go. Cyk, cyk, Power cztery i uwaga, kolejny będzie Unbreaking trzy. Czy mi się to opłaca, czy ja mogę sobie... O kurwa, idziemy po to. Dobra. Znowu zebrałem trzydziesty level i zaenchantowałem mój miecz. Cyk, cyk i... Looting trzy! Ej, dobra! Nie, nie, to się nie stało, to się nie stało, poczekaj, chwila. Co jest? Sharpness cztery, Fire Aspect dwa i Looting trzy. Przecież to są najlepsze jakieś enchanty, jakie mogą dojść siąść przy tym, nie? Ej, co jest? Ale zajeb...
Ale nam się teraz perfekt mieczyk siadł, nie? Przecież to jest przepiękne. Dobra, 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 dobra. No i kurde, teraz będzie łatwy smoczek. A to się okaże. A następnie wyruszyłem w poszukiwanie Strongholda. Płynąłem, szedłem, biegłem, aż napisałem wierszyk z tej okazji. Mijając góry, pola, lasy, do Strongholda było daleko. Nie wiedziałem, ile jeszcze trasy, wieśniaki pomyślą, że poszedłem po mleko. Idę podbić smoka, mam nadzieję, że tego podołam. Lecz pierwszym problemem było to, że nie wiedziałem, gdzie kopać. Okej, to jest tutaj gdzieś, to jest tutaj. Ale chyba przestrzeliliśmy, no. Już mi się nie chce wierzyć w to, że tego jakby tutaj nie widać, nie? Dobra, gdzie to jest? Gdzie są te? No okej, tutaj. Czy tutaj coś jest? Jak się robiło piston? Tak, tak. Eee... O kurde, to nie działa. No zobaczmy, może tutaj gdzieś on jest. Jest! Ej, dobra, wkopaliśmy się! Okej, dobra, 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 dobra. Szukamy teraz sobie yy, portalu. Dobra, już tutaj kminiłem jakieś rzeczy i tak dalej, ale... Perła, okej. Okay. Jest, mam, dobra, mam portal, mam portal. Fajnie, rozkopujemy sobie to. Dobra, yy, cyk. No i pięknie, dobra, jesteśmy. Użyjemy sobie perełki. I mamy naszego smoczka, widzowie, dobra. Walka ze smokiem. Okej, pierwszy poleciał. Dobra, walnął. Lecimy po kolejne. Dobra, walnął. Kolejny. Dobra, walnął. Kolejny walnął, dobra. Ile jeszcze zostało? Chyba trzy zostały, coś takiego. Dobra, dwa. Ała, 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 boli, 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 boli. Dobra, walno, wal, <laughs> walnąłem. Jeszcze ostatni, jeszcze ostatni został. I można go nawalać. Ej, dobra, już chyba nie ma leczenia, tak mi się wydaje. Chwila. To zostało, czy nie? Czy to już jest zniszczone? Okej, to już chyba jest zniszczone, no to można go nawalać. Tak, to jest zniszczone, okej. Nawalamy na tego smoczka. Dostał, dobra, będzie perczował, będzie perczował chyba. A jednak nie, jednak fake. Okej, perczuję, perczuję, perczuję. Ała, nie, muszę uciekać, mam cztery serca, mam cztery serca, mam cztery serca, dobra. Jemy. Szybko, jakby połowę H P ma. Ma połowę H P, dobra, leci na mnie, nie. Dobra, żyje, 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 żyje. Dostał, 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 cyk, dostał. Ej, ja jestem mistrzem łuku, nie? Co jest? Dobra, dostaję, dostaję, ale hity dostaję. Ała. Dobra, ale zrobiłem łotera. Chłopie, co ty myślisz? Co ty myślisz, chłopie, że ty mnie tak pokonasz? A śnisz. Dobra, dostał, cyk. Cyk. Dostał. I ostatni. Ostatni hit na hardkorze. Ostatni. Nie. Dostał, dobra. Mamy uwolniony end. Pięknie, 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 pięknie. Widzowie, podbiliśmy smoka. Zarąbiście, udało się. Smok podbity. Za moimi plecami leci sobie expik. I pięknie, dobra. Zbieramy tego expa, mamy pięćdziesiąt dziewięć leveli. Dobra, walnijmy sobie jajko. Tutaj spadło, dobra. Cyk i cyk.
No i pięknie, mamy jajko, dobra. I teraz przydałoby się pójść na mm, End City. Dobra, no to lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, wchodzimy, okej. Ale ciulowe miejsce się znalazło. Ja cię nie mogę, nie? Ale ciulowe miejsce. Samego End City szukałem bardzo długo, ponieważ szukałem aż piętnaście minut. Aż nareszcie stało się to. Jest End City, dobra. Ze statkiem? Proszę, proszę daj statek, proszę daj statek. Nie gadaj, że bez statku, nie? Jest statek, dobra. Uratowani, mamy pierwsze End City i akurat jest ze statkiem. Dobra, to jest przepiękne, to jest przepiękne, serio. W dosyć ryzykowny sposób zdobyłem litrę. No i pięknie, pięknie rzucona perełka. Dobra, dzięki. Mamy elytrę, pięknie. Widzowie, elytra na hardkorze, nice, zarąbiście. Stworzyłem sobie shulkera, do którego wkładałem loot z End City. Ponowalałem się z tymi dziwnymi cośkami, a bardziej one mnie. O cholera jasna, ała. Chuj chodzi, czemu mi jakiś coś napalałem ciągle. Je, ty strasz tym g***nym. Już, na się. I odleciałem w poszukiwaniach w portalu do domu. Dobra. Eee... To było gdzieś tam. Lecimy, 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 nie śpimy, dobra. Teraz gdzie był ten portal? Tu jest, dobra, mamy ten portal. Okej, dobra i wlecimy w niego, czy nie? Może się uda wlecieć. Fajnie by było, jakby się udało wlecieć.